Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, zapraszam na nowego vloga. Nowe paznokcie wisienkowe, teraz jest y, chyba moda na wisienki i zamówiłam sobie naklejki, zresztą widzieliście ostatnio w holu zakupowym test temu i zobaczcie, tak wisienki prezentują się na moich pazurach. Ja y, dzisiaj lecę na event Yves Saint Laurent, dlatego też taki look czarno, no jeszcze zobaczycie za chwilę, jak dokładnie się prezentuje, e, ale czarno-złoty, bo z tym właśnie kojarzy mi się marka Yves Saint Laurent, także tam się właśnie z Laurą dzisiaj wybieramy, a jutro mam jeszcze jeden event, ale też dowiecie się jutro.
Uh, baby, I'm back. With a comeback, on a horse and his bareback, on a long road and I'm having flashbacks. Scratch, scratch that, might grab my backpack. Scratch that, y'all whack, cause you tried to hijack. Had to fall back, having drawbacks, having setbacks from the feedback and the slack lack. Yeah, smack that, yeah, I'm black, black, to you jack jacks.
Hej, co tam u Was, jak tam żyjecie, bo ja ledwo. Nie no, bo ja dzisiaj jestem po evencie Maybelline, wczoraj mało nagrywałam, ale po prostu mega fajnie się bawiłam i było jakoś tak tyle się działo, albo jakoś tak tyle ludzi, takie harmider zamieszanie, tyle atrakcji do zrobienia, jakieś, nie wiem, fajerwerki z każdej strony, zimne ognie, tutaj drinki, tam jedzenie, tam trzeba było wszystko zaliczyć, po prostu wiecie. Było też bardzo głośno, były też koncerty, także no nie wiem, nie wiem szczerze, kiedy ja miałam tam do Was gadać i nagrywać, e, więc jakieś tylko przebitki Wam powstawiałam, ale właśnie stwierdziłam, że tutaj w tym vlogu nie będę się koncentrować na eventach. Fajne jest to y, taka odskocznia od codziennego życia, ale przez to dzisiaj nie poszłam na wykład. No cóż, bo wróciłam wczoraj bardzo późno mm, do domu, bo ten event zaczynał się na dziewiętnastą, my z Laurą się jeszcze spóźniłyśmy, dojechałyśmy na dwudziestą, więc wiecie, późno też stamtąd wyszłyśmy, ale mega spoko, poznałyśmy fajne osoby, ale nie, to był naprawdę jeden z lepszych eventów, na jakich byłyśmy. W ogóle Maybelline zawsze top po prostu, zawsze mówimy, że Maybelline jest najkreatywniejszy, jeżeli chodzi o eventy i robi najwięcej atrakcji i naprawdę tak mega, mega z przytupem, e, także dobra faza, była D J-ką, Kacperczyki, e, grali koncert, także mega spoko, naprawdę wszystko wyglądało, było tak w stylu e, lotniskowym, leciały ciągle jakieś takie komunikaty z lotniska, że za chwilę odlot do Nowego Jorku, przechodziło się tak jakby przez gate'y, żeby w ogóle wejść na ten event przez gate'y takie lotniskowe, no naprawdę taki vibe lotniskowy, czyli mój ulubiony, to było coś mega do zrobienia tam, w ogóle najlepszy pomysł ever po prostu, także dziękuję jeszcze raz Maybelline za zaproszenie, było naprawdę przecudownie. No ale dzisiaj już wracamy do szarej rzeczywistości, mogę Wam tylko jeszcze pokazać, jakie nowości podostawałam e, tutaj od, od Maybelline. Tutaj mam nowy róż w płynie, mm, także dużo fajnych nowości naprawdę na tym evencie było. Nowy tusz do rzęs, taki oto z automatu się go po prostu losowało. Z nowości dostałam jeszcze taki oto żel do brwi.
Także zobaczymy, czy on sobie poradzi z moimi niestwornymi włoskami. I nowość kolejna, papryczki chili latały po suficie, bo słuchajcie, kolejną nowością jest taki olejek do ust, który, błyszczyk czy olejek właśnie, nie, bardziej błyszczyk, ale który tak strasznie piecze właśnie papryczką chili i powiększa, powiększa usta. Także w takim kolorku jeszcze mam tutaj taki kolorek z brokatem, ale najbardziej mój jest chyba ten, taki jasny, czyli zero dwa kolorek. Do tego dostałam dwie takie szalone kredki do oczu. No i tyle w sumie. Zdjęcia, fotobusy, ze wszystkiego co się dało skorzystałyśmy. Pojeździłyśmy taksówką nowojorską, porobiliśmy sobie zdjęcia w fotobudce. Nie wiem, jakby wszystkie atrakcje obeszłyśmy, także jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Dzień dobry moi drodzy, jak na prawdziwą content creatorkę przystało, wracam do domu, otwieram paczki i biorę się za jakieś robienie zdjęć, nagrywki czy montaż czegoś. I pokażę Wam teraz moje nowe cudeńko, mój nowy nabytek, czyli e, mikro, taki obiektyw, makro, nie mikro, ale jest mikro w sumie też, e, z firmy Ulanzi. Ja Wam już tutaj prezentuję, na czym to polega. Tutaj sobie zakręcamy, tutaj wkładamy nasz telefon. Nie wiem, czy w case'ie to przejdzie, właśnie przetestujemy, chyba powinno przejść. Tutaj umieszczamy naszą, nasz obiektyw. Zakręcamy. Jeszcze osłonkę przydałoby się zdjąć. I zobaczcie, to jest takie coś. Tutaj sprawdzamy, czy równo na obiektywie siedzi. Siedzi, dobra, dokręcam. I to robi taki zoom. Mój telefon ogólnie, ja mam iPhone'a trzynaście jak coś, ale ja nie jestem z niego jakoś super zadowolona. W sensie z daleka, przy dobrym świetle robi bardzo ładne zdjęcia, filmy, spoko, wszystko. Ale jak się chce jednak właśnie skupić na takich szczegółach, jak chcę jakieś takie porobić, yy, właśnie Wam pokażę, co tutaj się dzieje, dlaczego ja w ogóle siedzę na ziemi, bo tutaj sobie na przykład rozsypałam takie kamyczki i yy, nagrywam jakieś takie wstawki do, dosłownie szminkę nagrywam po prostu, ale chcę ładne otoczenie zrobić, więc na przykład tego typu jakieś rzeczy pokupowałam, jakieś kamyczki w tle, żeby to ładnie wyglądało i wiecie, teraz na kamyczkach w bardzo bliskim przybliżeniu, no mój telefon by nie zrobił z tego sam z siebie nic ładnego, nie? Jeszcze przemyję ten obiektyw. E, ale ten zoom, ja Wam pokażę tutaj z boku, widzicie jak to wygląda. Zobaczcie, tak naprawdę jestem tak odległościowo od tej szminki i ona, widzicie na przebitce, jaki to jest cudny efekt. To jest po prostu każdy jakieś moje, nie wiem, zostawiłabym tutaj, wiecie, palca i byłoby go widać dosłownie, to jest strasznie dobre. Ja się po prostu nie spodziewałam, że tak mały sprzęt, a może zrobić taką zmianę, jakby totalny game changer w ogóle mojego nagrywania i wszystkiego. I dziwię się, że ja dopiero teraz inwestuję w takie rzeczy jak właśnie mikrofon czy takie rzeczy, ale stwierdzam, że właśnie czas się rozwijać, tak? Konkurencja na rynku jest coraz większa, a ja zdałam sobie ostatnio sprawę, że stoję w miejscu i nie mogę, że tak być, także inwestuję teraz właśnie w takie sprzęty, chociaż w sumie to nie jest duża inwestycja.
Jestem, słuchajcie, znowu w centrum na rondzie O N Z, bo tutaj chodzę na zajęcia pole dance. Mogę się wam pochwalić, że kiedy zaczęłam tutaj chodzić do tej szkoły, to mój jakby awansował już moja grupa dwa levele w górę. Także lecimy chyba już dzisiaj siedemnasty trening.
Dzień dobry kochani, dzisiaj przychodzę do Was z fajną polecajką, ponieważ ostatnio opowiadałam Wam troszeczkę o moich problemach dotyczących poszukiwania pracy, o jakichś różnych dziwnych sytuacjach z tym związanych, jak jechałam na rozmowę o pracę, jak robiłam C V i ostatnio nawet jak właśnie wstawiłam, że robię C V, to sporo z Was było zainteresowanych tym tematem, także myślę, że jest to zresztą dla każdego z nas dosyć taki temat ważny, bo każdy, jak nawet jeszcze nie teraz, to niedługo pewnie zacznie się ten etap w Waszym życiu, że po prostu będzie trzeba do tej pracy iść prędzej czy później, niestety. Albo stety, bo w sumie praca też może być dla wielu osób przyjemnością, jeżeli znajdziecie oczywiście tą pracę odpowiednią. No więc dzisiaj opowiem Wam o tym, jak ja to robię, gdzie robię właśnie C V, skąd czerpię jakieś porady i przede wszystkim, gdzie jest największa baza po prostu ofert prac, więc gdzie najlepiej jest tego szukać. Także pokażę Wam stronę internetową, którą może część z Was już zna, może już tam również pracy szukaliście, jak tak, to dajcie mi znać koniecznie w komentarzu, a jest to stronka pracuj kropka p l.
No ale chciałam się tutaj skupić głównie na tej zakładce dla młodych, ponieważ większość z Was, domyślam się, że jesteście w podobnym wieku do mnie, także prawdopodobnie podejmujecie jedną z pierwszych Waszych prac, możliwe, że jeszcze nie macie za dużego doświadczenia, no i nie wiecie, gdzie szukać. Także jest to super w takim wypadku yy, stronka dla Was. No i tutaj macie, zobaczcie, bardzo, bardzo intuicyjne to jest wszystko, ładnie podzielone na sekcje, przyciski, także wszystko łatwo znaleźć. Na początku bezpłatny kreator C V. Myślę, że to jest jedno z fajniejszych narzędzi, ponieważ jest to totalnie darmowe, a zwykle za takie gotowe C V trzeba niestety płacić. I zobaczcie w ogóle różowe, można sobie zrobić C V, powybierać sobie jakie chcecie. O, to mi się na przykład bardzo podoba. Takie różne opcje, kolorki, wzorki, wiecie. I tak naprawdę kilkoma kliknięciami w przeciągu kilku minut macie zrobione C V. Ja już zaczęłam się tutaj bawić i tworzyć swoje C V. Zobaczcie, jakie to jest proste. Jakby dla osób, które jeszcze nigdy go nie robiły i nie wiedzą, jakie rzeczy muszą się tutaj znaleźć, co jest niezbędne, a co nie. Tutaj wszystko to Wam podpowiada i wpisujecie tylko te rzeczy, które Wam każą i tak naprawdę ten szablon robi za Was coś gotowego. No mogę Wam pokazać, ja na początku tutaj mam coś takiego jeszcze, wiadomo, bez żadnych moich danych. No dopiero zaczynam, ale to sobie wszystko dalej pouzupełniam i powybieram. Dalej macie oczywiście strefę ofert pracy. Aktualnie na stronie pokazuje mi się, że jest ich ponad siedemdziesiąt osiem tysięcy, ale ta liczba cały czas się powiększa, także trzeba wpadać regularnie i sprawdzać, czy nie pojawiło się coś nowego właśnie dla Was. No i jeżeli już zaczniecie, tutaj klikniecie sobie zacznij szukać, zaczniecie szukać, to później e, Pracuj kropka p l będzie Wam, wiecie, wyświetlało takie rekomendowane dla Was idealne zawody, więc też nie będziecie musieli szukać we wszystkich tych siedemdziesięciu ośmiu tysiącach, wiecie, opcji.
Następnie wchodzimy w zakładkę jak znaleźć pracę i tutaj znajdziecie artykuły na przeróżne tematy. Na przykład jeżeli nigdy nie byliście na rozmowie o pracę, to wchodzicie sobie w taki artykuł i tutaj możecie znaleźć dużo ciekawostek. O, to jest na przykład super, bo ze stresu możecie na przykład zapomnieć, jakie pytania wypadałoby zadać, co jest najważniejsze podczas właśnie rozmowy rekrutacyjnej, bo to nie tylko pamiętajcie, że rekruter, tak jakby osoba zatrudniająca Was, będzie Wam zadawała pytania, ale Wy też możecie, a wręcz powinniście zadawać pytania.
Siedzę i czytam sobie, słuchajcie, różne porady, bo może niedługo też dane mi będzie iść na kolejną rozmowę o pracę i chciałabym, wiecie, mm, wypaść dobrze, wiadomo. No i na przykład jeżeli chodzi o ubiór, ja ostatnio poszłam po prostu w koszuli, ale takiej oversize'owej, żeby było mi wygodniej. No i tutaj, co oni też na to zwracają uwagę, to żeby stawiać głównie na len i na bawełnę, żeby po prostu, wiecie, był dobry przepływ powietrza, żebyście się ze stresu na przykład człowiek się bardziej poci, żebyście po prostu nie śmierdzieli zwyczajnie w tej rozmowie o pracę, bo to też jest mm, jednak ważne. No ale no wiadomo, najważniejsze jest to, co sobą zaprezentujecie, aczkolwiek jakbyście się zastanawiali właśnie, jak wyglądać, co powiedzieć, co będzie lepiej wyglądało, co gorzej, no to tutaj y, fajne właśnie te artykuły sobie znajdziecie na każdy tak naprawdę temat.
Natomiast w sekcji wynagrodzenia możecie dowiedzieć się więcej o rodzajów umów i zarobkach, w zależności od tego, jaką właśnie umowę wybierzecie, w jakim jesteście wieku. Tutaj sobie przechodzicie i macie kalkulator wynagrodzeń i możecie obliczyć, ile w miesiącu sobie z takiej pracy zarobicie. No i ostatnia strefa, czyli Twój rozwój. Tutaj również skupiamy się na poradach, ale bardziej w stronę samorozwoju, jakichś kursów, szkoleń, jeżeli chodzi o praktyki studenckie, wszelkie tego typu rzeczy, bardziej takie rozwojowe dla Was prywatnie możecie tu znaleźć.
Także ja, jak wiecie, jestem teraz na etapie szukania pracy, nie tyle ze względów budżetowych, co bardziej, że chciałabym się rozwijać w jakiejś dziedzinie, zdobyć doświadczenie, mieć coś, co mogłabym wpisać w C V z ciekawszych rzeczy. No i po prostu jakoś fajnie zająć sobie czas. Myślę, że no nie teraz, może przed sesją, ale będę myślała bardziej o wakacjach. Bardziej myślę nad pracą dorywczą, ale no jeżeli Wy byście chcieli stałą, no to myślę, że zdecydowanie łatwiej będzie znaleźć pracę stałą niż taką dorywczą jak mi. Ale nadal nie poddawajcie się, bo te oferty cały czas się zmieniają, ciągle wpływają tutaj nowe, no i na pracuj kropka p l śledźcie po prostu.
Także ja mam nadzieję, że pomogłam, a nowa zakładka na pracuj kropka p l spełniła Wasze oczekiwania, rozwiązała Wasze wszelkie, wszelkie problemy. I tak naprawdę pamiętajcie, ostateczne hasło ode mnie, nie poddawajcie się, nawet jeżeli jedna praca Wam nie podpasuje, to szukajcie drugiej, tak żebyście byli właśnie Wy zadowoleni, a nie ktoś z otoczenia. No i tak naprawdę nieważne, co chcecie robić, to na pracuj kropka p l zawsze znajdziecie coś dla siebie, wystarczy tylko dobrze poszukać i być cierpliwym.
Hej kochani, parę dni się nie odzywałam, ale witam się już teraz z Wami w normalnie prawowitą majóweczkę. Mija mi ona bardzo spokojnie, bardzo też szybko, nic też niesamowitego nie robię. Sporo lekcji prowadzę, bo jesteśmy chwilkę przed maturą, także też siedzę z moim chłopakiem i uczymy się razem robi angielskiego, robi markusza, które już robiłam pięćdziesiąt razy. No ale spoko, tak yy, powiedziałabym, nie za ciekawie, ale, ale w porządku. W weekend mam w planach wybrać się na działkę, bo jest po prostu taki upał. Dzisiaj też yy, już właśnie jestem po jednej lekcji i szykuję się na wyjście wieczorne, czy wieczorne, na obiad yy, ze znajomymi się umówiłam. Więc yy, teraz pokażę Wam parę fajnych kosmetyków.
Teraz na przykład żeluję brwi żelem z Lovely, który wstawiałam Wam na TikToka, że to jest zamiennik takiego jakiegoś droższego żelu z Benefitu i kosztował mnie trzynaście złotych, a po prostu utwardza mi brwi mur beton, więc jest super. Ale pokażę Wam nowość od Garniera, bo przychodzą mi ostatnio sporo tych paczek P R-owych, więc teraz nadrabiam i zaczynam testowanie tego wszystkiego, znaczy wszystkiego się nie da, ale wiecie, stopniowo. I na przykład taki nowy krem z filtrem od Garniera jest naprawdę super, jakby już używam go od kilku dni, nie roluje się, nie ściera, super na nim wygląda makijaż, także mega fajnie to wygląda. A jeszcze jedną Wam rzecz pokażę, też możecie zobaczyć u mnie na TikToku. Kogo nie ma u mnie na TikToku i na Instagramie, to yy, nie widzicie yy, dużo yy, rzeczy, które nagrywam, ale właśnie ostatnio pokazywałam Wam ten obiektyw makro i nagrywałam też yy, dla Was test tego olejku do włosów. Jest w ogóle super, pachnie przepięknie i moje włosy pachną po prostu cudownie, a już myłam kilka dni temu. E, I tak fajne można rzeczy ponagrywać tym obiektywem makro, tak ładnie, tak mi się to podoba, to co ponagrywałam, naprawdę aż mam ochotę jakieś reklamy zacząć nagrywać, takie, wiecie, mm, lepsze, ładniejsze, bardziej jakościowe. Wy to już chyba oglądacie po maturach, ale powiem Wam, że jest mi mega przykro, bo właśnie ten cały teraz okres przedmaturalny miałam bardzo intensywny, no sporo, sporo tych lekcji, niektórzy uczniowie chcieli więcej razy w tygodniu, więc miałam ogólnie dosyć napakowany ym, grafik. I ostatnio już miałam, wiecie, ostatnie lekcje z moimi uczniami, z którymi miałam przez rok praktycznie lekcje i było mi już jakby tak smutno, w sensie naprawdę te pożegnania są naprawdę bardzo, bardzo smutne. Do niektórych muszę przyznać, że się bardzo przywiązałam, bo jednak to jest długi czas dosyć. I z niektórymi mi się bardzo fajnie pracowało, więc naprawdę realnie zrobiło mi się przykro, że, że oni już piszą tą maturę i będę się normalnie stresować za nich i za Was zresztą tutaj wszystkich oglądających e, w te, tego siódmego maja właściwie i te wszystkie inne dni maturalne. Hejo, zapomniałam trochę o tym vlogu, zobaczcie w ogóle jakie mam ładne usta, takie cherry cola lips typowe i to jest to combo z A Wings. E, fajnie bardzo to wygląda, ale chciałam pokazać mój outfit. Za chwilę mam lekcję ostatnią już e, będę prowadzić, naprawdę przed maturami. A teraz e, jeszcze muszę coś zjeść, dopiero wróciłam właśnie z uczelni, na szybkich zakupach byłam. Ale taki bardzo prosty outfit, do tego szare kambusy, ale bardzo mi się podoba, jest taki, wiecie, nic specjalnego, ale właśnie takie ostatnie rzeczy polubiłam. Jeszcze Wam pokażę jedną paczkę. Yy, I jaka do mnie przyszła właśnie, zobaczcie, mega jest, bo tutaj są, słuchajcie, kremy z filtrem, czyli po prostu, no, coś, co u mnie bardzo szybko idzie, bo pamiętajcie, że trzeba używać cały rok kremy z filtrem, bo cały rok jest słoneczko. Także tak, mamy trzy rodzaje. pięćdziesiątka to jest oczywiście do twarzy. Jedna jest dla skóry tłustej i trądzikowej i ma takie matowe wykończenie, jeszcze ich nie testowałam. Dalej mamy taki nawilżający do każdego rodzaju skóry, po prostu zwykły nawilżający. I e, ostatni jest ujednolicający odcień skóry. Zawiera pigmenty koloryzujące. Ok, czyli te są bezbarwne, a ten jest koloryzujący. Mega fajna paczka, w ogóle kreatywnie zrobiona, bardzo ładna.
Już jesteśmy, kochani, po maturach. Mam feedback od moich uczniów i po prostu jestem przeszczęśliwa, że oni są szczęśliwi i jestem z nich mega dumna i w ogóle z Was wszystkich tutaj oglądających jestem mega dumna, bo też sporo z Was pisało do mnie na Instagramie swoje odczucia, jak Wam poszło i że sobie wyliczyliście procenty i że bardzo wysoko weszły. A nawet tutaj do osób, które pisały mi, że im nie poszło, że się boją, czy zdadzą, czy wystarczy im tych punktów. Na razie się, błagam Was, nie nakręcajcie, bo pamiętajcie o tym, że są różne grupy tych matur i to, że są takie odpowiedzi w internecie, a Wy sobie zapamiętaliście, że majecie D A B, to nie znaczy, że tak jest, bo są różne grupy. Także dowiecie się naprawdę wszystkiego tak naprawdę w lipcu, więc nie ma to na razie sobie, wiecie, rujnować wakacji i tego przeżywać, no bo trudno by było, minęło, już tego niestety nie zmienicie. E, ale no, większość generalnie osób była za tym, że te matury były bardzo proste i bardzo się cieszę z tego, że jesteście z siebie zadowoleni. Ja już, jak widzicie, gotowa do snu, skincare zrobiony, cała jestem w maści, także lecę spać, a Wam dziękuję ślicznie za oglądanie tego vloga. Trzymajcie się, buziaki, pa!